Obchodami Dnia Rodziny kończymy jubileusz stulecia naszej szkoły. Jest to drugi Dzień Rodziny organizowany w szkole numer jeden. Na tym Dniu Rodziny mogą spotkać się nasi uczniowie razem ze swoimi rodzicami, dziadkami, przyjść wspólnie spędzić czas. Mamy wiele atrakcji, między innymi dmuchany plac zabaw, różne animacje, malowanie twarzy, watę cukrową, poczęstunek, zabawy ruchowe, grę terenową na terenie szkoły, tor przeszkód. Także zapraszamy bardzo serdecznie wszystkich naszych uczniów z rodzicami.
To pierwsza taka impreza w waszej szkole?
Jest to już druga nasza impreza, myślę, że nie ostatnia.
Rodzice chętnie przychodzą na tego typu imprezy?
Myślę, że tak, bo dzisiaj są naprawdę tłumy, mimo że godzina jest dosyć wczesna, ale zainteresowanie taką imprezą jest.
Jak widzimy i słyszymy, dzieciakom się chyba podoba.
Myślę, że tak, ponieważ do tych naj, najfajniejszych atrakcji są ogromne kolejki.